O, hej moi drodzy, witam was na YouTubie, na streamie też wszystkich pozdrawiam. Dzisiaj w końcu, po pięciu łatkach, zaczynamy przygodę z The Last of Us. Mam nadzieję, że te łatki, które do tej pory wyszły, pozwolą, jak widzicie, wersja zero pięć, pozwolą w miarę przyjemnie i płynnie grać. Zobaczymy, jak to pójdzie. No i dzisiaj właśnie zaczynamy całą zabawę, więc lecimy. Spoko. Nowa gra.
Tommy, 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 posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca. Zleca to, jasne. Ja nie mogę stracić tej roboty. Ta, ta, rozumiem. Pogadamy o tym rano, okej? Pogadamy jutro, okej? O, no dobranoc.
Hej.
Suń się.
Pracujesz w niedzielę, co?
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Szkrabie, nie teraz. Nie mam do tego głowy. No.
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy? No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam... Podoba ci się?
Szkrabie, to jest... Jest super, ale...
Co?
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. Ha, ha, ha.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
<laughs>
Śpij dobrze, szkrabie.
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Wujku?
No i się zaczyna. To jest pytanie.
Od... Cholera. Zapomniałam mu jej dać.
O, fajne życzenia. Co my tu jeszcze mamy?
Tato?
Oglądaliście serial, moi drodzy?
Tatusiu?
A. Fajnie, bo serial do, trochę dopowiedział rzeczy, których nie było w serialu. No i, no i super. A, jest taka zasada, wam powiem, że jak w grze działa lustro, to ktoś miał w tym jakimś, jakiś cel. To, że tutaj działa lustro, to na pewno nie jest przypadkowo. Ale trochę rwie ten obraz. Bo zaraz synchronizację jeszcze pionową włączę. Standardowo.
Zamieszki, o których donosiliśmy, mają związek z przetaczającą się przez kraj pandemią.
Jesteś tu? No gdzie jesteś, tato?
Dowiadujemy się, że
A, pandemią. Mhm.
To niedaleko nas.
agresję i ze względu na zaistniałą sytuację władze... Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
Uuu.
Co to było? O Boże. Tato!
Jeszcze nie przeszedłem pierwszej części, a już nie mogę doczekać portu na P C drugiej części. Jeżeli dalej będzie obraz rwało, to włączę tą synchro-, synchronizację, ale... Mogę wyjść. Nie.
To jego telefon.
Ech, trochę mi się przypomina Clementine, jak tu patrzę. The Last of... Znaczy te... The Walking Dead. O.
Gdzie byłeś?
Sara! Nic ci nie jest?
Ta.
Wchodził tu ktoś?
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd.
Tato, przerażasz mnie. Co się dzieje?
Tu Cooperowie. Coś jest z nimi nie tak. Chyba są chorzy.
Chorzy na co?
Uuu.
Jezu. Jimmy!
Tato!
Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy! Jimmy, nie podchodź! Jimmy, ostrzegam cię! Nie rób tego! Idź, idź!
Zabiłeś go.
Sara, posłuchaj mnie.
Rozmawiałam z nim rano.
Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Tak.
Tommy, chodź. Chodź.
Gdzieś ty się podziewał?
Masz pojęcie, co tam się dzieje? Zdążyłem zauważyć. Cholera. Wsiadaj. Cały jesteś we krwi. To nie moja. Jedźmy stąd.
Mówią, że połowa ludzi w mieście ześwirowała.
Czy możemy już jechać?
Zarazili się pasożytem czy coś.
Powiedz mi, co się stało. Później.
Hej, skarbie. Jak się czujesz?
Ty lepiej patrz, patrz przed siebie.
Może włączymy radio?
Tak, jasne.
Dzięki.
Wysiadły komórki, radio. Po prostu super. Przed chwilą speaker gadał jak najęty.
Mówił, gdzie jechać.
Moi drodzy, tak tylko wam dopowiem, że przy tej serii nie za dużo będę komentował. Bo nie będzie zazwyczaj kiedy, a druga historia musi wybrzmieć odpowiednio.
Musimy stąd spadać.
Wiem.
Jedynka jest piękna, więc
Powiedzieli, ilu nie żyje?
Pewnie dużo. Znalazłem całą rodzinę zmasakrowaną w swoim domu.
Tommy!
Tak. Przepraszam.
Chryste, jak to się stało?
Nie wiadomo. W innych miastach nie jest lepiej. Na początku mówili, że chorują tylko ludzie na południu. Teraz podają, że we wszystkich stanach. Cholera. To farma Luisa. Mam nadzieję, że skurczybyk da radę uciec.
Na pewno.
Jesteśmy chorzy?
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. Nam nic nie grozi.
Czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się.
Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
Okej.
Zobaczmy, czego chcą.
Co ty wyprawiasz? Jedź!
Joel, mają dziecko.
Wiem!
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy. Wiem, co mówię, zaufaj mi. Ktoś inny się zatrzyma.
Tak, no. Mogliby, ale... Najpierw ja, potem inni.
Masakra. Widzę, że wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł.
Może moglibyśmy się cofnąć. No Kurwa mać. Zawracaj.
Dobrze.
Tommy! Tommy!
Ja pierdolę. Co to kurwa było? Co to kurwa było? Widziałeś?
Tak, widziałem.
Boże.
Skrę skręć tutaj. O nie, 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 nie.
Ruszcie się, ludzie.
Przed czym oni uciekają?
Zabierz nas stąd.
Staram się.
Ja!
O nie.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy!
Nie przejadę przez nich do chuja!
Szybko, wycofaj!
Są też za nami!
Tam, tam, tam!
Trzymajcie się!
Za nami? Uuu. Aż ścięło. Tak, to był wypadek, a w serialu był samolot.
Tatusiu? Hej. Hej!
Wracaj, skarbie, wracaj.
Tato?
Jestem tu, skarbie, jestem! Podaj mi rękę. Co się stało?
Noga mnie boli.
Mocno.
I, i to mocno.
Musimy uciekać!
Boże. Osłaniaj nas. Chodź, słonko. Trzymaj się mnie!
Okej.
Jak się tu biegnie?
Boję się.
Joel, uważaj!
Zamknij oczy, skarbie.
Uuu.
Biegnij!
Ci ludzie się palą.
Patrz na mnie, skarbie.
Dobrze. Dobrze.
Wszystko będzie dobrze. Obiecuję.
Uciekajcie, ich jest za dużo! Tędy, alejką!
Gdzie alejką? No otwórz mi tą alejkę. Uuu.
Nie żyję! Cholera!
Zaraz będziemy na miejscu. Za momencik.
Przechodzą przez płot! Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia! Dalej! Joel! Ruchy! Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam!
Szybko!
Tato, nie możemy go zostawić!
Nic mu nie będzie. Jeszcze kawałeczek.
W serialu się rozłączyli.
Doganiają nas!
Na tym etapie.
Tato?
Joel, ale mógłbyś trochę przy, przyspieszyć, to nie jest przebieżka. A, i teraz.
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej! Potrzebujemy pomocy.
Stać!
Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę.
Stój, bo strzelam!
Okej. Nie jesteśmy chorzy.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, a co z wujkiem Tommy?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale... Tak jest.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko... Nie. Proszę, nie.
O nie.
Sara? O nie. Przesuń rączki, skarbie. Wiem, kochanie, wiem. O Boże. Posłuchaj mnie. Wiem, że boli, skarbie. Nic ci nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara? Kochanie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę. Proszę.
No, i zaczynamy.
Ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się ludzi na terenie miasta.
Na ulicach leżały dziesiątki, setki ciał.
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje ręce.
Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono...
I ten soundtrack, po prostu...
Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
Nadal możecie.
Gustavo Satola, właśnie, ten koleś.
Gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła. Uwierzcie.
A ten, czytałem, że taki wirus faktycznie istnieje u nas, czy wirus. To jest ten grzyb. Taki faktycznie grzyb w naszym świecie realnym istnieje. I że niewiele brakuje, ale to może się stać prawdą, to, to co w tej grze. Bo wystarczy, że temperatura na świecie jeszcze się podniesie o parę stopni i ten grzyb będzie miał idealne warunki do życia. I działa właśnie tak tutaj w serialu. W filmie. W filmie, w grze.
Miły poranek? Drinka?
Nie, nie chcę drinka.
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Gdzie byłaś też?
W zachodniej dzielnicy. Robiliśmy tam przerzut.
My. My mieliśmy robić przerzut.
Wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Spróbuję zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
Kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale... Poradziłam sobie, tak?
Daj mi to.
Któryś z tych dupków przeżył?
Bardzo śmieszne.
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
Nasz Robert.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
A to sprytny sukinsyn.
Nie. Nie jest aż tak sprytny. Wiem, gdzie się zaszył.
Chyba żartujesz.
Stary magazyn w Mission Hill. Nie wiem, jak długo tam będzie.
Jestem gotowy. Idziemy?
Mm, jestem za. Trzeci posterunek jest otwarty.
Niedługo zaczyna się godzina policyjna.
No to się pośpieszmy.
Rano dostałam papiery. Wyznaczyli mnie do prac na zewnątrz.
Da się tu szybciej chodzić?
Uwaga! Mieszkańcy zobowiązani są do noszenia przy sobie dokumentów i okazywania ich na żądanie personelu służb porządkowych.
Patrz, nie otworzyli jeszcze. Pewnie znowu brakuje jedzenia.
O. Ale powiem wam, że w seri- serialu to nawet fajnie to odtworzyli. Mie- w- nawet wiernie.
Kolejni ludzie się zarażają.
Nie.
To znaczy, że coraz więcej osób wymyka się na zewnątrz.
No dobra, trochę lepiej.
Załatwiłam nam nowe papiery. Przejdziemy bez problemu. Spokojnie.
To? Teraz ja idę pierwszy? A, okej.
Dokumenty. Proszę.
Czego tu szukacie?
Wolny dzień. Odwiedzam kolegę.
Dobra, wchodźcie.
Dzięki.
Uciekajcie, szybko! Zamykaj!
Joel, chodź, wiem.
Uwaga! Punkt
Joel,
Lewy i... A, a, okej, dobra. O.
całkowity zakaz wstępu.
Uwaga!
Droga wolna.
Punkt kontrolny numer pięć jest zamknięty do odwołania.
Idziemy.
Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
No to łatwą drogę szlag trafił. Opatrzane, okej?
Tu. Okej, dobra.
Zamknął wszystkie punkty kontrolne. Musimy pójść naokoło.
Na zewnątrz?
Albo możemy odpuścić Robertowi.
Jasne.
Ej, Tess, widzisz to gówno?
Byłam tam. Jak tam we wschodnim tunelu?
Ej, czysto. Użyłem go. Nie ma patroli. A ty dokąd?
Z wizytą do Roberta.
Ty też?
A kto jeszcze go szuka?
A, Marlene wypytywała o niego. Chciała go znaleźć.
Marlene? A czego świetliki chcą od Roberta?
Myślisz, że mi powiedziała?
Co jej powiedziałeś?
Prawdę. Nie mam pojęcia, gdzie się zaszył.
Słusznie. Dobra, trzymaj się z dala od kłopotów, okej? Wojskowi niedługo będą tu szaleć.
Ta, na razie.
Marlene szuka Roberta? Co o tym myślisz?
Nie podoba mi się to.
Mogę gdzieś tu zajrzeć?
Zanim zrobią to świetliki.
To tak ciszej, cicho jest jakby, nie?
To tutaj
Cześć, co tam słychać?
zaczyna się robić gorąco. A jak tutaj?
Cicho, ani śladów wojskowych czy zarażonych.
To chciałam usłyszeć. Joel, pomóż mi z tym.
Uważajcie na siebie.
Niech się stanie światło. Jezu, ale to wali.
Powiem wam, że nawet trzyma te sześćdziesiąt klatek.
Bierzmy nasz sprzęt.
Ale ten wątek to totalnie chyba pominęli w tym, w serialu.
Cały czas leżą tu nasze plecaki.
Mało amunicji.
Czyli nie możesz pudłować. Dobra, kowboju. Podsadź mnie.
Pięć amunicji. No, to nie wygląda dobrze.
Gotowy?
Tak jest.
Chodźmy.
Chodź.
Dobra.
Uważaj.
Zawsze uważam.
To podchwytliwe pytanie.
Dobra. Teraz pytanie, na ile tutaj można teraz eksplorować? Czy w ogóle jest sens eksplorować? Latarkę mam możliwość włączyć? Nie, okej. Zawsze mnie zastanawiało, jeżeli kiedyś się zdarzy jakaś katastrofa, jakiś post-apo, nie? To się, się zawsze zastanawiałem, który z wszystkich dostępnych do tej pory filmów
Musi być gdzieś tutaj w okolicy.
yy, będzie miał, będzie najbliżej tego, co się stanie. W sensie, bo już tyle filmów i gier powstało. Yy, pomijmy może książki, bo to tam można interpretować na własną modłę, więc każdy, kto przeczyta, to będzie miał swoją wizję tego, co, co się w książce wydarzyło. Więc może to pomijmy. Ale
Damy przodem.
jeżeli chodzi o filmy, czy seriale, czy gry, o tak to rzućmy, to który z nich będzie najbliżej rzeczywistości? Zawsze się zastanawiałem nad tym, czy tego, co się stanie.
Bo już wariacji to już sto tysięcy na różne tematy było. Już nie mówię o zombiakach, bo to już tylukrotnie było wałkowane, że jak będą zombiaki, to wydaje mi się, że któryś się motyw na pewno spędzi, spełni. A, tu jest latarka. Właśnie.
Myślisz, że Robert wciąż ma naszą broń?
Lepiej, żeby miał.
Jak już odzyskamy towar, to bez problemu go rozładujemy.
A propos, kiedy kolejna dostawa?
Bill ma ponoć załatwić.